Przejdźmy do maila z akwariusza do które też są zawarte w tym albumie, ale tu proszę pana. Oh. Te egzemplarze pokazane są tutaj w tej gablocie. Oryginał i a, tak. tak oryginał jest prawda. po lewej stronie, refrin po prawej stronie. Frile po prawej jest oryginał niezniszczony, zacznany. Refrin żeśmy oglądali przecież. O, jest. Jest natomiast natomiast otworzone księgi, też po lewej stronie mamy oryginał, a po prawej stronie mamy refrin. Na tych samych stronach, aby można było porównać rysunki. Również ciekawa jest ostatnia strona, gdzie także w sucho pieczęci mamy nawet cenę 12, 12, 12. 12 rubli jeżeli pamiętam i pieczeń I nie, nie pamiętam. 12 rubli. 12 rubli. Chyba mieszczą niż obecnie. Proponuję cenę 12 rubli w Strężu. Proszę bardzo Proszę Państwa 10 dni temu odbieraliśmy wystawę Kostrzewskiego w Częstochowie. Też miałem coś powiedzieć, więc powiedziałem, że to jest malarz, że to jest rysownik. On miał coś, co decyduje o jakości rysownika, kreskę. Kreskę dlatego, że jak bardzo długo jeszcze dzisiaj, jak się spojrzy na rysunek Kostrzewskiego, to nie mówi się chłop i baba, tylko mówi się Kostrzewski. Mówi się Kostrzewski, był absolutnie rozpoznawalny i na pewno był twórcą polskiej, e, polskiej karykatury prasowej. Naśladowali go nawet Juliusz Kossak w swoich ilustracjach prasowych, Pilat. Jeżeli był jakiś inny rysownik, równie oryginalny jak on, to, to był Adrioli. Jak oglądamy ilustracje do Pana Tadeusza, bo to jest cykl równie znany jak, Meir, jak ilustracje do Meira, to nikt nie mówi wojski gra na czy mail z tylko to każdy mówi Andriowi to jest oczywiste oni są tak oryginalni w Kresce znaczy tyle że Andriolli nie miał jakby następców. Natomiast w zasadzie do pierwszej wojny światowej rysowało się tak jak Kostrzewski. Zresztą no, Kostrzewski już do 1911 roku i nie niesłychanie podnym. To co decyduje poza kreską o... Wyjątkowości Andriolego to jest anegdota. Anegdota, która jest w każdym rysunku zawarta. Otóż e, no, może troszeczkę wcześniej powstał w Anglii cykl rysunków przedstawiających <coughs> przygody klubu dżentelmenów. Młodego pisarza poproszono, żeby dorobił podpisy i tak e, powstał klub Pikwika. I analogiczna, analogicznie rzecz wygląda z Andriolnie, mianowicie jego rysunki w technice drzeworytu przedrukowywały czasopisma niemieckie dość często, ale nie przedrukowano, wypożyczano z redakcji płyty, drukowano tam i opatrywano jakimś podpisem. Te podpisy były zupełnie inne niż podpisy polskie. Ta, te sceny, które są przedstawione na rysunku Andriolego inspirowały go. Myśmy usiłowali się dowiedzieć, jak powstał, w ogóle jak on tworzył te cykle ilustracji. Otóż on postępował mniej więcej tak jak osoba, która się zajmuje zawodowo castingiem do filmu. On wybierał sobie główne postacie, starał się wyobrazić, odtworzyć na podstawie lektury charakter tych postaci. Interesowała go akcja, ale wszelkie zawiłości psychologiczne, wszystko. E, wszystkie problemy poza akcją go nie interesowało i dlatego wszystkie jego ilustracje mają wymiar bardzo uniwersalny. Można podłożyć każdy może sobie podnie podłożyć jakąś historię pod pojedynczy rysunek i pod cykl. Chcę jeszcze powiedzieć, że e, W 1978 roku te ilustracje wydrukowało pismo Kłosy. W 79 to jest pierwsze polskie wydanie. W 85 roku jest wydanie niemieckie. W 87 jest wydanie holenderskie. Chyba na 11 czy 12 języków była powieść orzesz drukowana i zawsze z ilustracjami Andriolego. I jeszcze w Polsce Ludowej sześć wydań Mejra Złopowicza było też z ilustracjami Andriolego. Czyli to jest... I pana Tadeusza w tych luksusowych wydaniach też jest z ilustracjami Andriolego. W większości. Słucham? W zdecydowanej większości. Nie, no większość jest nie ale te luksusowe wydania są ilustrowane. No, nie... także przez innych autorów, innych ilustratorów są wydania. Ale chyba ten XIX-wieczny rysownik. By, Słuchajmy, Wolf. Ale przedrukowywane są. Tak, tak. W tym momencie wywołujemy temat. Chodzimy i zrobimy następną wchodzimy. wystawę. A ja bym chciała Państwa zaprosić na wystawę. A Panowie to? mogą się Ty. budzić dalej. Cześć, nie, nie ma co

Merci. Yes. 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 Yes.